Czasami, gdy przyglądamy się temu wszystkiemu, co mamy naokół w naszej rzeczywistości, to człowiek ma taką nieodparną chęć, by udać się gdzieś daleko, jak najdalej, choćby w kosmos. No to słuchajcie, jest okazja. Zapraszam na moją reckę prosto z piecka Rocketmana, czyli gry planszowej, która może w Polsce nie przyjęła się najlepiej, ale ja zresztą sami zobaczycie. Na początek tradycyjnie kilka słów ode mnie, bardzo ważnych, istotnych informacji tutaj na dole, więc proszę się z nimi <laughs> zapoznać i wdrożyć w życie. Możecie to zrobić już po tym materiale, choć nie zapomnijcie lajka, subskrypcji i dzwoneczka, wiadomo, nie? No dobra, a teraz już tak do konkretów. Rocketman to jest tytuł ze stajni Martina Wallace'a, jednego z bardziej ulubionych przeze mnie projektantów gier planszowych. Ważna też uwaga, ja wiem, że on, tak jak na wstępie powiedziałem, on nie bardzo przyjął się w Polsce, a mimo wszystko chyba ostatecznie jakoś się wykupił, bo kiedy my, czyli ekipa, która ogrywa te gry planszowe razem ze mną, miała okazję w niego zagrać i mieliśmy swoje wrażenie, jeden z kolegów stwierdził, no to z chęcią bym kupił. Mi się wydawało, że tego Rocketmana można na całkiem niezłych przecenach zdobyć, tymczasem nie ma. Być może tak niewielki będzie ten nakład, a może jednak z biegiem czasu ostatecznie wszystkie te sztuki z magazynów wyszły. Tak czy siak, przedstawię Wam troszkę zasady samej gry, nie będzie tego dużo, no bo to nie jest materiał z zasadami, a potem moją opinię. No więc tak, słuchajcie, grałem w dwie wersje tej gry, czyli w wersję podstawową, którą można zdobyć po polsku, oraz wersję angielską, która jest bardzo, bardzo dużym dodatkiem. To jest dodatek Rocketman Target Jupiter, czyli dodatek, w którym dochodzi nowy cel naszych kosmicznych podróży, bo o zaskoczenie, zgodnie z tytułem, chodzi nam tutaj o podróż w kosmos. Nie jakąś odległość wielką poza nasz układ planetarny, nie, nie. Najpierw spróbujmy wylecieć poza Ziemię, może jakaś satelitka naokoło Ziemi krążąca, potem może Księżyc. No, bądźmy sprytni i bądźmy odważni. No to jeszcze Mars, a w dodatku, o którym wam wspomniałem, też zgodnie z nazwą, możemy aż dolecieć do Jupitera. No i teraz będę tu wam opowiadał o tych elementach, które są i w podstawce, i w dodatku. Postaram się oczywiście zaznaczyć, które są gdzie, ale od razu wam powiem, że jeśli na podstawie tego, co wam tu opowiem, gra wam się spodoba, będziecie zachęceni, będziecie chcieli spróbować, no to owszem, polecam wam podstawkę, ale dodatek dużo nowego i chyba lepszych elementów generalnie wnosi. I kiedy ja miałbym teraz wybierać, to bezapelacyjnie gram z dodatkiem. Zważywszy, że tak naprawdę dodatek jest troszkę tak prawie że doskonale skonstruowany. Już wam tłumaczę, o co chodzi. Jest tam powielenie zdecydowanej większości elementów z podstawki, ale niestety kilku brakło, więc nie da się kupić sobie samego dodatku i ogrywać tej gry w pełni. Tam jest prawie, prawie wszystko. Tak ciut, ciut zabrakło. Raptem kilku żetonów, ale kluczowych, więc w sumie Gdybyście mieli jakąś drukarkę albo ktoś ma drukować, to lepiej kupić sobie od razu dodatek, oczywiście wcześniej sprawdziwszy, czego brakuje względem podstawki i potem sobie to dorobić. A w innym przypadku podstawka i ten dodatek. No ale czy warto? Rocketman jest wbrew pozorom wcale nieskomplikowaną grą planszową, której najważniejsze dwie mechaniki napędzają całość rozgrywki, czyli deck building. Mamy typowy ryneczek, z którego kupujemy karty do naszego deku. Jak kupujemy, otóż już na startowym deku, każdy z graczy ma swój startowy deck 12 kart, na początku rundy dobieramy 6 kart i na niektórych tych kart są wartości w dolarach, nazwijmy to, w monecie generalnie tej gry, więc jak kilka kart wydamy, no to na kartach, które kupujemy, też są odpowiednie wartości określające i za ile trzeba je kupić, więc możemy tę kartę wykupioną dołożyć do swojego deku. Więc pierwsza akcja, którą możemy w swojej rundzie robić, no to kupować z rynku. Można też kupować karty silników, które są zawsze dostępne, aczkolwiek ilość tych konkretnych trzech rodzajów silników jest ograniczona w zależności od ilości graczy, więc te małe deki silników mogą się skończyć. A potem drugi krok w naszej rundzie, jeśli zostały nam jakieś karty, no to możemy z kolei te karty wykorzystać właśnie do podróży, czyli jedną kartę położyć jako kartę misji. Wszystkie startowe 12 kart, które służą nam do różnych akcji, są to jednocześnie karty misji, które określają, jeśli właśnie w ten sposób wykorzystasz tą kartę, to możesz lecieć albo tylko na Ziemię, albo na Ziemię, Marsa, jakąś inną jeszcze planetę, na Księżyc właśnie, a w tej dodatku ewentualnie na Jowisza oraz ile trzeba uzbierać ciągu, czyli ikonek rakiet, by w ogóle móc wystartować. No więc wykładamy tą kartę misji, a jak już mamy ją wyłożoną, albo w tej rundzie, albo w poprzednich, no to możemy jeszcze na lewo od naszej małej planszetki układać kolejne karty, które będą właśnie dawały nam ikonki rakiet, żeby w ogóle oderwać się od Ziemi we wskazanym kierunku, oraz ikonki odpowiadające planecie, do której chcemy lecieć, temu ciału niebieskiemu, ponieważ im więcej tych ikonek będziemy mieli, tym łatwiej będzie nam już do tego miejsca docelowego dotrzeć. No i jeszcze ewentualnie inne karty specjalne, które pozwolą nam w jakiś sposób ułatwić naszą potencjalną podróż. I tak wygląda cała runda. Kupujemy coś z ryneczku, po czym jeśli zostały nam karty, jeśli chcemy, wykładamy coś na nasze lądowisko, jeśli już mamy tam wyłożoną wcześniej kartę misji. No i w pewnym momencie możemy zrobić trzeci krok, który nie jest konieczny, czyli wystartować. I tak jak już zasugerowałem, najpierw sprawdzamy w naszej karcie misji. Jeśli zdecydowałem się lecieć na Księżyc i tam założyć na przykład hotel na orbicie Księżyca, to potrzebuję przykładowo 6 ikonek rakiet. Patrzę, czy mam tyle ikonek przygotowanych na kartach, które leżą na moim lądowisku. Jeśli tak, spokojnie, wystartowałem. Jeśli nie, no to niestety koniec rundy. No, tury danego gracza. No jeśli mamy to odpowiednią ilość, no to wtedy patrzymy, ile mamy specyficznych ikonek, które odpowiadają naszemu miejscu docelowego. Przykładowo, jeśli lecimy gdzieś naokoło orbity Ziemi, to patrzymy, czy mamy podzespoły. Jeśli lecimy, jeśli dobrze pamiętam, na Księżyc, tam potrzebujemy takie ikonki zlewek, nazwijmy to. Jeśli na Marsa, to jakąś biotechnologię. Odpowiednie ikonki. Liczymy te ikonki i o tyle przesuwamy się na torze podróży, Żeby teraz obliczyć, czy dalej dolecimy. A jak to robimy? Otóż każde miejsce docelowe, Ziemia, Mars, Księżyc, a potem docelowo jeszcze Jupiter, pokazuje nam, ile kart ze specjalnej talii losu dociągamy, żeby sprawdzić, czy udało nam się dolecieć. Przykładowo Ziemia, mamy prawo dociągnąć 3 karty, a odległość od miejsca, gdzie startujemy, na przykład na tą właśnie orbitę Ziemi, no bo wiadomo, że z Ziemi do Ziemi nie lecimy, tylko na orbitę, o to chodzi, jakbyście się nie domyślili, to na przykład w naszej misji dociągamy 3 karty. Za każdym razem, kiedy lecimy, nie przy naszej misji, za każdym razem, kiedy lecimy na Ziemię, dobieramy 3 karty. Na początku wyliczyliśmy, że mamy 3 ikonki podzespołu, więc przesuwamy się na torze do trójki, no i musimy jakoś dolecieć do, jeśli dobrze pamiętam, ósemki na tym odpowiednim torze, który jest zaznaczony na planszy. Więc ciągnę pierwszą kartę plus 3. Przesuwam się o 3 pola. Drugą 0. O, niedobrze. Czwartą czwórka i udało się dolecieć. Więc tak, domyślacie się, druga ważna mechanika w tej grze to Push your Luck, ponieważ w każdym momencie tej misji możemy powiedzieć nie, dalej nie, ja nie lecę, wycofuję się. Oznacza to ni mniej, ni więcej, że w tym momencie muszę z przygotowanych kart na naszym lądowisku odrzucić karty w ilości o jeden mniej niż kart, które wyciągnąłem, żeby sprawdzić, czy w ogóle doleciałem. Innymi słowy, jeśli lecę na przykład na Marsa, wyciągnąłem 3 karty, wiem, że już nie dolecę, albo nie chcę ryzykować, bo szansa, że dociągnę odpowiednią kartę z deku jest niewielka, no to mówię, nie lecę, skoro dociągnąłem 3 karty, to 2 karty z lądowiska swojego muszę usunąć. No bo może się tak zdarzyć, że pomimo dociągnięcia wszystkich kart, a wcześniejszego przesunięcia się na torze, nie doleciałem, czyli nie przesunąłem tego znacznika do odpowiedniego miejsca na planszy. A to oznacza, że wszystkie przygotowane karty misji idą do piachu. W tym momencie możemy też zmienić w ogóle tą naszą konkretną kartę misji, żeby spróbować dolecieć w zupełnie inne miejsce, ale generalnie jest to kilka rund w plecy, więc trzeba być ostrożnym i czasami lepiej się wycofać. Zatem, tak jak mówiłem, klasyczny push your luck. Graficznie ta gra, jak równo podstawka, jak i dodatek, może nie powala, ale obcuje się z tymi kartami przyjemnie, no bo one są główną kwintesencją tej gry, czy to te, które mam na ręku, czy te, które kupujemy, czy te, które wykładamy. I nie rażą wam oczu, ale też nie powodują zachwytów nad tym, jak pięknie zostały te ilustracje wykonane. No chyba że wiadomo, no, kwestia gustu, a on jest u każdego inny, więc wam być może ta szata graficzna się spodoba. No ale tutaj na scenę wchodzi dodatek, który po pierwsze rozwiązuje pewien problem związany z tym, że czasami na przykład mieliśmy dobrane karty, same karty ikonek, co jest generalnie złym rozwiązaniem. Czyli karty, które nie pozwalały nam niczego kupić na rynku, ponieważ nie zawierały jakiejś tam monety, jakiejś kwoty, za którą można łącznie coś kupić, tylko same ikonki. A tymczasem, żeby kupić jakąś kartę na rynku, no potrzebujemy mieć te pieniądze na ręku. Dodatkowo, żeby położyć jakieś karty do naszego lądowiska, no też musimy za te karty zapłacić tymi, które mamy w ręku. I w tym momencie co zrobić z taką sytuacją?
Częściowo gra nam to ułatwia, właśnie w dodatku wprowadzając na planszę nowy tor, właściwie cztery takie osobne tory rozwoju, które pozwalają, o ile jakiekolwiek pieniądze w naszym ręku mamy, przesuwać na tych torach. Dzięki temu zdobywamy pojedyncze żetony, które w przyszłości wydane łącznie mogą nam zastąpić dobieraną losową kartę podczas podróży, a więc mamy o wiele większy wpływ na losowość w tej grze. Dodatkowo możemy tam się na przykład w tych nowych torach w dodatku dorobić przywódcy, pewnego dowódcy. Jest pula tych dowódców w zależności od tego, w ilu graczy gramy. Każdy ma specjalną, nie przepotężną, ale ciekawą umiejętność, więc fajnie mieć jak najszybciej jakiegoś przywódcę po swojej stronie i raz na rundę tą zdolność, raz na turę, przepraszam, tą zdolność odpalić. I tam są jeszcze różne innego rodzaju bonusy, ponieważ jak już uda nam się jednak dolecieć, to za każdym razem, gdy dolecimy, dostajemy jakieś stałe bonusy, na przykład na stałe jakieś tam rakietki. Raz na rundę wydawane, ale dodatkowe rakietki, czyli te ikonki, które są nam potrzebne, by w ogóle wystartować z Ziemi. Albo dodatkowe pieniądze, albo dodatkowy znacznik ikonki, która pomaga nam kupować karty na rynku, bo czasami nie potrzebujemy tylko pieniędzy, ale i specyficznych ikonek, a dodatkowo, jak wam wspomniałem, ikonki są niezbędne, by lecieć do konkretnego celu naszej podróży. Więc za każdym razem, kiedy uda nam się jakaś misja, to skracamy też deck, no bo karta wylatuje z misji, wylatuje poza grę, a dodatkowo zbieramy jakieś nagrody i te nagrody również pojawiają się w tych dodatkowych czterech torach razem z dodatkiem. Dodatek dodaje, <laughs> brawo, również, co już zasugerowałem, podróż na Jowisza, czyli najtrudniejszą, najbardziej odległą, ale też obfitującą w największą ilość punktów zwycięstwa, bo ostatecznie gra się kończy w momencie, gdy któryś z graczy zdobędzie, teraz orientacyjnie, bo to jest zależne od ilości graczy, około 20-25 punktów zwycięstwa. Gdy tak się dzieje, dogrywacie rundę do końca, tak żeby każdy gracz miał skończoną tą samą ilość rund, po czym ewentualnie jeszcze pokazujecie swoje zawylosowane na początku dodatkowe warunki zwycięstwa. Tam mogą być karty, które określają, że jeśli doleciałeś jako pierwszy na tą misję, albo jako pierwszy na tą i jeszcze jeśli dwóch z trzech coś tam jeszcze, to masz dodatkowe punkty zwycięstwa i wtedy sprawdzacie. Samo podliczanie jest naprawdę banalnie proste, a całość, jeśli chodzi o czas rozgrywki, rozkładanie trwa troszkę, jeśli nie macie przygotowanych deków, na przykład, bo każdy gracz dostaje identyczny deck na starcie, więc jeśli macie to wszystko wrzucone w główną talię, no to trzeba to wszystko porozkładać trochę żetonów, więc przygotowanie powiedzmy 15 minut, a rozgrywka przy trzech osobach skończycie nagle w godzinę, przy czterech osobach możecie dograć do półtorej godziny. Wiadomo, że może być tak, że ktoś zamuli. Na co wydać te ciężko zarobione pieniądze? Czy odpalić misję, czy może kupić super cenną kartę, jeśli jej nie kupię, zaraz jakiś gracz inny z deku wykupi ją z rynku, a może kupić super silnik.
No dobra, ale jak wrzucę, kupię kartę z rynku lub silnik, no to ona trafia mi do deku, a już mam tak duży dek, tak ciężko się dokopać, a tutaj dosyć trudno jest ten dek redukować. W związku z tym jest tu ciągle trochę decyzji strategicznych, czy inwestować w ten dek, jak dużo on ma być, jak płynnie przechodzić i przewijać nam się przez rękę, by te najcenniejsze, najciekawsze karty, które dostaliśmy, żeby ciągle móc ich używać. Jest tu sporo decyzji. Potem to już trochę się napędza, bo tak jak powiedziałem, z każdą zakończoną misją dostajemy jakieś bonusy, które w kolejnych rundach możemy wykorzystywać, więc jest nam coraz łatwiej robić kolejne misje, no chyba że chcemy lecieć w coraz odleglejsze zakątki Układu Słonecznego. No to wtedy wyzwanie jest coraz wyższe, pomimo tego, że mieliśmy coraz więcej nagród. Ale generalnie ma się takie wrażenie, że początek jest dosyć powolnie rozkręcający się, no bo głównie, nie zawsze, to zależy od strategii, widziałem różne, koncentrujemy się na zdobyciu odpowiednich kart naszego deku i rozpędzeniu tego deku, bo nam hulał, po czym staramy się zrobić jak najwięcej, jak najszybciej tych misji. I zawsze ostatecznie wszystko sprowadza się do losu. Może być tak, że nawet doskonale przygotowany gracz, który ma świetnie przygotowaną misję, daleko startuje, ma odpowiednią dużą ilość ikonek, które mają go doprowadzić do celu. Wiadomo, że rakiety ma przygotowane, ma jeszcze karty, które mają go uratować w przypadku dobrania złych kart, latania, losu nazwijmy to, bo nie pamiętam dokładnie, jak się te karty nazywają, ale właśnie te, które określają po dociąganiu ich kilku, czy udało nam się dolecieć, czy nie, no to jestem doskonale przygotowany, by te karty wymieniać albo zastępować. Mimo wszystko los był przeciwko, nie dolecieliśmy i z jednej strony można powiedzieć, to jest duży zarzut wobec tej gry, no bo runda, a może dwie, trzy rundy w plecy, nie mam szans na zwycięstwo. Nie do końca tak jest, ponieważ szanse są równe. Być może koledze czy koleżance, z którą grasz, za rundę też powinie się noga. To raz. Po drugie, to trzeba brać pod uwagę, że na tym opiera się element rywalizacyjny w tej grze, no bo tutaj interakcji między graczami praktycznie nie ma, ale pomimo tego nie nudzimy się i nie mamy wrażenia, że robimy pasjans, ponieważ gracz inny może nam coś wykupić z rynku. Czasami gracze używają karty, do której możemy się dołożyć, żeby im ułatwić to, co akurat nie robią, ale sami też dostajemy jakieś bonusy, albo jest wyścig na to, kto prędzej dobierze się do pewnych premii, które właśnie na tych czterech torach w dodatku się znajdują. Ostatecznie dużo emocji, słuchajcie. To jest gra o emocjach, o ściskaniu kciuków, o dobieraniu tych kart, czy dolecę, czy nie dolecę, do szalonych lotów kompletnie nieprzygotowanych, byleby rakiety wyniosły nas na orbitę Ziemi, a potem dolecę do tego Marsa, czy nie. Sprawdzimy, na czysty los się zdamy. Dużo emocji, dużo zabawy, jeśli oczywiście podchodzicie do tego z tym założeniem, że jest to gra Push your Luck. Jeśli oczekujecie gry ekonomicznej, w której wszystko będzie do wyliczenia, będziecie subtelnie zarządzali całą masą zasobów, a każdy ruch będzie trzeba 3 razy przemyśleć, bo wszystko może się totalnie rozwalić, to nie jest tego typu gra. To jest wyścig w ten nasz bliższy kosmos z dużym elementem myślenia taktycznego i kombinowania, ale jest też dużym elementem Losowym. Mi bardzo się ten tytuł spodobał, bawię się przy nim świetnie, z chęcią zagram jeszcze wiele razy, jeśli tylko będę miał okazję, choć oczywiście inne tytuły też trzeba ogrywać. A ocena końcowa? Zdecydowany kciuk w górę. Oczywiście zdecydowany kciuk w górę w swojej kategorii tych gier, o których wam mówiłem. Deckbuilding, Push Your Luck. Słuchajcie, i to wszystko z mojej strony. Zapraszam na inne materiały na moim kanale. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Do zobaczenia. Cześć!